Depresyjnie. Jaśniejącą pełnią nocą nie mogę spać, bo koszmary nadchodzą. Demony przeszłości tłumią nadzieję. Tracę wiarę i charyzmę. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Wciąż się chwieję, chodząc po linie. Między dwoma biegunami. Zdarza się, że spadam, lecz nie ginę. Czy to Bóg na pewno mnie do życia wezwał? Może to diabli mnie tutaj nadali? Albo posłała bogini Kali? Wszyscy mnie mają za wariata, a mnie zwyczajnie wszystko przygniata. Chciałbym umieć zapanować nad żywiołami, które we mnie drzemią, nauczyć się znów kochać i planować. Czy ja jestem bestią? Zatraciłem tamtego siebie i pogubiony szukam właściwej drogi, mimo że staję się sam sobie coraz bardziej wrogi.